Jestem w ciąży.
Z dzieckiem?
Nie, idioto, z kamieniem. Oczywiście, że to dziecko, ale jest jeszcze kilka rzeczy, o których ci nie powiedziałam.
Co takiego?
Cóż, właściwie wiem o tym już od jakiegoś czasu.
Jakiegoś czasu, to znaczy ile dokładnie?
Jestem w czwartym miesiącu.
Czwartym? Przecież my razem pierwszy raz mieliśmy dopiero wczoraj. Jak mawiał mój tata, jeśli nie jesteś ojcem, to nie twój problem.
Kochanie, serio?
Ej stary, musisz być ze mną szczery.
Jasne, o co chodzi?
Miałeś coś z Kasią przede mną?
Stary, nie chciałem nic mówić, ale tak, raz, parę miesięcy temu.
4 miesiące temu, tak?
Tak, skąd wiedziałeś?
Stary, to jest niesamowite.
Co, nie jesteś zły?
Nie, Kasia jest w czwartym miesiącu ciąży. Wygląda na to, że zostaniesz tatą. Czyli jestem zwolniony z tematu. Gratulacje, stary. Wiem, że właśnie wyleciałeś z pracy. Potem musiałeś wrócić do rodziców i zacząć terapię, więc jesteś w idealnej sytuacji, żeby wychować dziecko.
Żartujesz teraz, prawda? Nie na to się pisałem.
To nie powinieneś był nadziewać indyka w święto dziękczynienia.
Czemu ty nie możesz być ojcem? Przecież to nadal twoja dziewczyna. Po prostu poświęć się dla drużyny, stary.
Jeśli nie jesteś ojcem, to nie twój problem.
Proszę cię, stary.
Dobra, ogarnę to.
Dzięki, ratujesz mi życie.
Hej Kasia, Krzysiek powiedział, że zamierza wziąć odpowiedzialność i być ojcem. Wiem, że mnie zdradziłaś z nim i wiem, że to on jest prawdziwym ojcem dziecka. On jest bardzo stabilny emocjonalnie i finansowo. Właśnie dostał świetną pracę. Zarabia jakieś milion miesięcznie. Kupił nawet własny dom. Powiedział mi, że jest w pełni gotowy, żeby być ojcem i nie może się doczekać. Powiedział też, że zajmie się tobą i dzieckiem na zawsze. Życzę wam obojgu wszystkiego najlepszego.
O mój Boże, dziękuję za wszystko, Maciek.
Stary, czemu powiedziałeś jej, że się na to wszystko zgodziłem?
Spokojnie dasz radę. Teraz jesteś prawdziwym MVP.
Co to znaczy?
Najbardziej wartościowy rodzic.